Teraz możecie zabłysnąć, tylko jeszcze usuńmy ten slime.
Ogromnie wam dziękujemy, ale...
Nasz autobus jest unieruchomiony!
O nie. Okej, zaraz coś wymyślimy.
Na pewno da się jakoś podważyć autobus i go wyciągnąć. Tylko czym? <gasps> Naszym mikrofonem! Tak!
Wasz pomysł z mikrofonem był wprost genialny.
Po prostu pomogłyście nam zrozumieć, że każdy problem można rozwiązać. Wystarczy tylko mieć ciekawy pomysł.
Jak się w ogóle nazywacie?
Jesteśmy popularną serią lalek, które od lat wyróżniają się wyjątkowym wizerunkiem, stylem i wartościami.
Okej, dla nas jesteście bohaterkami, najlepszą drużyną. Albo...
Wow! To jak spełnienie marzeń! Drużyna marzeń! Tak!
To jest mega. Zawsze mówię, że warto marzyć i dążyć do celu.
A w ten sposób możemy też pomagać innym lalkom.
Drużyna marzeń!
Koncert lalek Extra Mini Minis był super. Cały czas grają mi w głowie ich piosenki.
A propos muzyki.
Wow! Super!
Zdaje się, że Pozytywka ma dla nas kolejną wiadomość, a to oznacza wielki powrót
Drużyny marzeń!
Więc posłuchamy pozytywki i znów przygoda zacznie się, a to ciągle kręci mnie!